Drodzy Państwo, dziś dotykamy tematu, który wywołuje sporo emocji i pytań. Wyobraźcie sobie, że emeryci wychowujący dwójkę dzieci mają być całkowicie zwolnieni z podatku. Brzmi pięknie, prawda? Zero podatku, więcej pieniędzy w portfelu, lżejsze rachunki do zapłacenia. Ale od razu rodzi się pytanie. A co z tymi, którzy nie mają dzieci albo wychowali jedno dziecko? Czy to sprawiedliwe? Czy naprawdę wszyscy emeryci są traktowani równo? Wiem, że dla wielu z Was to bardzo ważny temat, bo podatki to nie tylko cyfry na papierze. To realne pieniądze, które zostają lub znikają z naszych portfeli każdego miesiąca. A przecież każdy z nas przez całe życie ciężko pracował. Płacił składki i podatki, licząc na to, że na emeryturze państwo zadba o nas w uczciwy sposób. Dlatego dzisiejsza propozycja budzi tyle emocji, bo jedni czują, że to wreszcie docenienie rodziców, a inni czują się pokrzywdzeni. I właśnie o tym porozmawiamy. Wspólnie zastanowimy się, czy takie rozwiązanie to realna pomoc dla emerytów, czy raczej tworzenie kolejnych podziałów. Powiem Państwu, kto konkretnie może skorzystać na tym zwolnieniu i jakie są warunki i co na ten temat mówią eksperci. Ale też spojrzymy na drugą stronę medalu, czyli na tych, którzy zostają pominięci i mogą poczuć się niesprawiedliwie potraktowani. To nie będzie sucha analiza przepisów. To rozmowa o życiu, o naszych portfelach i o tym, co dla każdego z nas oznacza słowo sprawiedliwość. A wiem, że wielu z Państwa ma swoje zdanie na ten temat i jestem pewien, że nie zabraknie ciekawych opinii w komentarzach. Dlatego proszę, zostańcie ze mną do końca, bo będzie naprawdę ciekawie. A jeśli ten temat już teraz budzi w Was emocje i uważacie, że warto o nim mówić głośno, zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem. To dla mnie ogromny sygnał, że te rozmowy są potrzebne. No dobrze, skoro już wiemy, o co w tej całej propozycji chodzi, wejdźmy trochę głębiej w temat. Wyobraźcie sobie sytuację. Jesteście na emeryturze. Co miesiąc dostajecie swoje świadczenie, a z tego świadczenia, jak zawsze, trzeba odprowadzić podatek. Niby niewielki procent, ale jak się policzy przez cały rok, to już robi się z tego spora suma. I nagle pojawia się pomysł, żeby pewna grupa emerytów, ci, którzy mają dwójkę dzieci, nie musiała tego podatku w ogóle płacić. Na papierze wygląda to jak prawdziwa rewolucja. Dla wielu osób to mogłoby oznaczać kilkaset złotych miesięcznie więcej w portfelu. I teraz, kochani, zatrzymajmy się na chwilę i pomyślmy, co by to dla nas oznaczało. Każdy z nas ma swoje wydatki. Jedni muszą kupować drogie leki, inni płacą wysokie rachunki za prąd czy ogrzewanie. Jeszcze inni chcieliby raz na jakiś czas pomóc dzieciom albo wnukom. Każdy dodatkowy grosz się liczy. Dlatego pomysł wydaje się naprawdę kuszący. Ale zaraz pojawia się to drugie pytanie. A co z tymi, którzy nie spełniają tego kryterium? Bo przecież nie każdy miał dwójkę dzieci. Są osoby, które wychowały jedno dziecko i to często w ogromnym trudzie. Są też tacy, którzy nie mieli dzieci wcale z różnych powodów. Czasem zdrowotnych, czasem życiowych, czasem po prostu tak się ułożyło. Czy oni są gorsi?
Czy ich życie, ich praca, ich składki są mniej warte? Tu właśnie rodzi się ta cała dyskusja o sprawiedliwości i nierówności. Wyobraźcie sobie, że dwie osoby siedzą obok siebie w poczekalni do lekarza. Obydwie mają taką samą emeryturę. Obydwie pracowały przez 40 lat, płaciły podatki, odprowadzały składki, ale jedna z nich wychowała dwójkę dzieci, a druga jedno. I teraz ta pierwsza nie płaci podatku, a druga płaci. Czy to naprawdę brzmi fair? Niektórzy mówią, no dobrze, ale rodzice dwójki dzieci dali państwu coś więcej. Wychowali przyszłych podatników, którzy będą pracować, płacić składki i utrzymywać system. I coś w tym jest. Ale czy to oznacza, że ci, którzy nie mieli dzieci albo mieli ich mniej, powinni być karani finansowo? Bo tak to niestety trochę wygląda. Pomyślcie też o osobach, które nie mogły mieć dzieci, choć bardzo tego chciały. Dla nich taka propozycja to może być jak policzek i to właśnie budzi emocje. Bo z jednej strony radość dla jednych, a z drugiej ogromny żal i poczucie niesprawiedliwości dla drugich. I wiecie co, drodzy Państwo? Ja mam takie wrażenie, że w tym wszystkim brakuje jednego spojrzenia na emeryta, jako na człowieka, który całe życie pracował i należy mu się godne życie bez względu na to, ile dzieci ma albo nie ma. Bo czy to, że ktoś wychował jedno dziecko, sprawia, że zasługuje na mniej? A jeśli ktoś po prostu nie miał szczęścia w życiu i nie doczekał się dzieci, to czy państwo może mu powiedzieć, ty będziesz miał gorzej, bo tak? To właśnie takie pytania musimy sobie zadawać. I wiecie, co jest jeszcze ciekawe? Że takie rozwiązania często wyglądają pięknie w telewizji czy na konferencjach prasowych polityków, ale kiedy zejdziemy na poziom zwykłego człowieka, zaczynają wychodzić wszystkie dziury i niesprawiedliwości. A teraz spójrzmy jeszcze na stronę praktyczną. Kto właściwie miałby korzystać z tego zwolnienia? Czy liczą się tylko dzieci biologiczne, czy również adoptowane? A co z osobami, które wychowywały dzieci, ale na przykład te dzieci nie dożyły dorosłości? Co z rodzinami patchworkowymi, gdzie ktoś wychowywał dzieci partnera? Widzicie Państwo, że od razu pojawia się masa pytań, na które nikt nie daje jasnej odpowiedzi. A przecież takie rzeczy trzeba doprecyzować, bo inaczej zamiast pomocy mamy tylko kolejne problemy i chaos. Wyobrażam sobie sytuację, że ktoś idzie do US, żeby zapytać o swoje zwolnienie z podatku, a tam pani w okienku rozkłada ręce i mówi: my jeszcze nie wiemy, jak to interpretować. I znowu człowiek zostaje sam ze swoimi pytaniami. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby o tym głośno mówić, żeby seniorzy wiedzieli, jakie są plany, jakie są konsekwencje i żeby mogli się w tej całej dyskusji odnaleźć. Bo wiecie, jak to często bywa, o nas decydują inni, ale skutki odczuwamy my. Dlatego tak bardzo zależy mi, żebyśmy tutaj na naszym kanale rozmawiali o takich sprawach, bo tu nie chodzi tylko o politykę. Tu chodzi o życie każdego z nas. O to, ile pieniędzy zostaje w naszej kieszeni, Ile możemy wydać na leki, na jedzenie, na wnuki. I to są rzeczy, które naprawdę dotykają serca. Powiem Państwu szczerze, ja sam mam mieszane uczucia wobec tej propozycji. Z jednej strony rozumiem, że państwo chce docenić rodziców, którzy wychowali dzieci, ale z drugiej strony serce mówi mi, że każdy emeryt zasługuje na godne traktowanie bez wyjątków, bo każdy z nas pracował, płacił podatki i budował ten kraj. I naprawdę trudno pogodzić się z tym, że nagle ktoś zostaje pominięty tylko dlatego, że miał inne życie osobiste. I tutaj chcę się do was zwrócić, co wy o tym sądzicie? Czy uważacie, że takie zwolnienie z podatku to dobry pomysł, czy może to kolejny sposób na dzielenie ludzi? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach, bo to naprawdę bardzo ważne, żebyśmy rozmawiali i wymieniali się doświadczeniami. A ja obiecuję, że będę czytał wasze komentarze i że wrócimy jeszcze do tego tematu, jeśli pojawią się nowe informacje. I wiecie, powiem wam jeszcze jedno. To nie pierwszy raz, kiedy politycy próbują coś obiecać jednej grupie kosztem drugiej. Niestety to stara metoda dać coś jednemu, żeby zdobyć poparcie, a resztę zostawić w poczuciu krzywdy. Ale na dłuższą metę takie rozwiązania nigdy nie działają, bo kiedy jedni czują się docenieni, a drudzy oszukani, to zamiast wspólnoty mamy podziały. A przecież my, seniorzy, wiemy najlepiej, jak ważna jest solidarność. Kiedyś mówiło się jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i szkoda, że dziś ta zasada tak często odchodzi w zapomnienie. A przecież to właśnie wspólnota. Wzajemne wsparcie i równe traktowanie budują siłę społeczeństwa. Dlatego nie możemy patrzeć obojętnie, kiedy pojawiają się propozycje, które jednych stawiają wyżej, a innych niżej. I tak sobie myślę, czy nie byłoby uczciwiej po prostu podnieść emerytury wszystkim zamiast wybierać, kto zasługuje bardziej, a kto mniej? Bo przecież każdy z nas przez te wszystkie lata życia wniósł coś w ten kraj. Jedni pracowali w fabrykach, inni uczyli dzieci w szkołach, jeszcze inni leczyli ludzi w szpitalach. Każdy miał swoją rolę i każdy powinien być traktowany z szacunkiem. Dlatego powiem to jasno. Zamiast tworzyć kolejne wyjątki i specjalne zasady, lepiej byłoby zrobić prostą rzecz. Sprawiedliwie podnieść świadczenia wszystkim emerytom, bo wtedy nie byłoby poczucia niesprawiedliwości. Nie byłoby poczucia podziału i to właśnie byłoby prawdziwie uczciwe. Kochani, wiem, że ten temat może budzić emocje i właśnie o to chodzi, bo emerytura to nasze życie, nasze pieniądze i nasza codzienność. A my mamy pełne prawo pytać, krytykować i domagać się uczciwego traktowania. Nikt nam tego nie zabierze. Dlatego jeśli zgadzacie się ze mną, że o takich sprawach trzeba mówić głośno, zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem. To dla mnie ogromna motywacja, żeby dalej nagrywać takie treści i informować was o wszystkim, co dotyczy naszych emerytur. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to koniecznie kliknijcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. Ale najważniejsze, napiszcie, co wy o tym myślicie, bo wasze historie, wasze doświadczenia i wasze opinie są najcenniejsze. To one sprawiają, że ten kanał żyje i że możemy razem tworzyć społeczność, w której każdy czuje się wysłuchany. Bo wiecie, co? Ja wierzę, że razem mamy większą siłę. Że jeśli będziemy głośno mówić o tym, co nas boli, to w końcu ktoś będzie musiał nas usłyszeć. I nawet jeśli politycy czasem zapominają o seniorach, to my im o sobie przypomnimy. I tym właśnie chciałem się z wami dziś podzielić. Nie chodzi tylko o podatki. Nie chodzi tylko o przepisy. Chodzi o godność, o równość i o sprawiedliwość, bo to są wartości, które powinny być fundamentem każdego państwa. A my, seniorzy, wiemy najlepiej, jak łatwo te wartości zgubić, jeśli się o nie walczy.